Cześć! W dniu dzisiejszym zapraszam Was na odcinek w temacie składu rodziny pszczelej, a dokładnie postaram się odpowiedzieć na pytanie, jaki jest skład osobniczy rodziny pszczelej. Jak zwykle nasze spotkanie zaczynam od przygotowania sobie pysznej kawy. Podobnie jak ostatnio, dzisiaj jest z cynamonem. Powiem Wam szczerze, że posmakowała mi taka kawa, a od siebie polecam dodać jeszcze bardzo specyficzny miód o smaku gryczanym. Moim zdaniem komponuje się on idealnie z czarną kawą i cynamonem. Serdecznie polecam. Ok, jeśli na naszym kanale znalazłeś się po raz pierwszy albo oglądasz nas od jakiegoś czasu i chciałbyś śledzić nasze filmy, to zachęcam Ciebie, właśnie Ciebie do zasubskrybowania kanału poprzez kliknięcie klawisza subskrybuj, o tutaj na dole pod ekranem, i pamiętaj, potem koniecznie kliknij ikonę dzwoneczka i wybierz z opcji napis wszystko, a wtedy automatycznie będziesz powiadamiany o nowych filmach, które umieścimy na naszym profilu. Dodatkowo zachęcam, ponieważ od tego roku będziemy wypuszczać także specjalne filmy dla subskrybentów w tematyce pszczelarskiej i nie tylko. Ok, jeśli film Ci się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę i podziel się komentarzem. Będzie to dla nas informacja, że jesteście zainteresowani naszymi filmami. Dobra, nie przedłużam wstępu, lecimy do intro, a potem szybko do tematu dzisiejszego spotkania. Jaki jest skład osobniczy rodziny pszczelej? Pszczoły należą do owadów społecznych, żyjących w gromadach, w których ściśle są podzielone funkcje życiowe. Rodzina pszczela stanowi podstawową jednostkę biologiczną, bez której żaden pojedynczy osobnik nie może samodzielnie żyć. Centralnym osobnikiem jest matka pszczela. Robotnice w liczbie od 12 tysięcy do 60 tysięcy, a czasem i więcej, zależnie od okresu w sezonie, stanowią podstawową grupę rodziny. W lecie pojawiają się w liczbie kilku tysięcy trutnie, które pod koniec lata są przepędzane z ula i giną. Ze względu na sposób wychowu rozróżniamy matki rojowe, matki z wymiany cichej, matki hodowlane i matki ratunkowe. I tutaj dla niektórych pszczelarzy będzie ciekawostka, ponieważ najwyższą wartość biologiczną przedstawiają matki rojowe i z cichej wymiany. Natomiast najgorsze matki to tak zwane matki ratunkowe.
Matki żyją albo bardziej mogą żyć około 5 lat, ponieważ najlepsza wartość użytkowa prezentują one przez okres pierwszych 2 lat, a z punktu widzenia prowadzenia gospodarki pasiecznej w trzecim roku powinny być już wymienione na nowe, młode matki. Zadaniem robotnic jest tylko praca. Nie biorą one udziału w rozrodzie rodziny pszczelej. Ich praca ma dwa zasadnicze etapy. Pierwszy, albo może najpierw różne zajęcia w gnieździe, czyli w ulu, w którym przyszły na świat i tworzą rodzinę. A potem znoszenie na przykład z kwiatów nektaru i pyłku lub spadzi z drzew. W okresie nielotnym robotnice zajmują się najpierw czyszczeniem komórek w gnieździe, karmieniem czerwiu. Jest to okres ich życia mniej więcej do 10 dnia. Później do około 18, a nawet 22 dnia budują plastry z wosku, zasklepiają komórki z czerwiem lub na przykład z miodem, przyjmują i odparowują nektar, ubijają w komórkach pyłek. Pod koniec część z nich spełni rolę takich swoistych strażniczek ula, siedząc na wylotku i pilnując przed intruzami. Ostatni okres to zbieranie i znoszenie pokarmu, co jest bardzo, bardzo wyczerpującą. Po 15 do 22 dniach robotnice giną. W sumie robotnice w lecie żyją około 6 tygodni. Natomiast zimą przy zredukowanych czynnościach życiowych dożywają od 6 do 7 miesięcy. Trutnie są niezbędne w rodzinie pszczelej jedynie w okresie rozmnażania się. Kopulują one z matką w powietrzu i potem giną. Opisywałem Wam cały proces w odcinku z cyklu Biologia pszczoły i temacie o układzie rozrodczym pszczoły miodnej. Linka znajdziecie w opisie filmu i tutaj u góry powyżej mojej głowy. W tym okresie karmione są obficie mleczkiem przez pszczoły robotnice. Pojawiają się pod koniec maja, a już w sierpniu są z uli wypędzane. Zależnie od pogody i pożytku nektarowych okres ten może być nieco dłuższy. Liczba trutni w ulu sięga do nawet 3000 sztuk w sezonie. Poza tym w rodzinie okresowo mogą pojawiać się tak zwane trutówki anatomiczne. Są to robotnice, które nie znoszą i nie składają jaj. I trutówki fizjologiczne są to robotnice, które składają charakterystyczne jaja na ściankach komórek. Oczywiście jest to, że te jaja nie są zaplennione i mogą się z nich rozwijać jedynie trutnie i do tego określane jako karły. W ostatnim odcinku obiecałem Wam, że opowiem o bardzo fascynującym zachowaniu pszczół, a mowa tutaj o mowie pszczół. Tak przewrotnie polską polszczyzną chciałem wejść w pytanie. Co to jest mowa pszczół?
I jakie spełnia ona zadanie w rodzinie pszczelej? Sama organizacja życia w gromadzie wymaga porozumiewania się. Elementami mowy pszczół jest dotykanie się czułkami, sygnały zapachowe, ruchy w formie tańca oraz odgłosy wydawane przez robotnice. Największa potrzeba porozumiewania się zachodzi w momencie wskazywania źródła pożytku lub nowego pomieszczenia, kiedy rój ucieka z ula na nowe miejsce. Służą temu tak zwane tańce i zapach. Znane są także tańce alarmowe w razie organizowania obrony gniazda przed wrogiem. Dotykanie się czułkami zachodzi w momencie przekazywania pokarmu lub ektohormonu matki między robotnicami. Co to jest ektohormon? Ektohormon to substancja pszczela zwana substancją mateczną lub feromonem. Wydzielana przez matki pszczele z gruczołów usytuowanych na głowie w okolicy żuwaczek. Jest to związek biologicznie czynny, mieszanina kwasów organicznych oraz estrów, wydzielany na zewnątrz ciała matki. Pszczoły, liżąc matkę pszczelą, dotykają ją czułkami, a następnie dotykają się wzajemnie, przekazując ektohormon innym pszczołom. U matki pszczelej nieunasienionej pełni funkcję wabiącą trutnie wraz z substancją wydzielaną przez gruczoły podskórne i gruczoły aparatu żądłowego. W stosunku do robotnic pełni funkcję skupiającą informatyczną oraz wpływa hamująco na rozwój ich jajników. Ok, przejdę teraz do tematu związanego ze składem samego gniazda pszczelego i nakreślę Wam, jakie zmiany zachodzą w gnieździe na przestrzeni roku. Nawiązując do tematu hodowli pszczół, czyli prowadzenia pasieki, bo inaczej sprawa się ma u na przykład bartników, to kilka lub kilkanaście plastrów pszczelich zestawionych regularnie w ulu. Dodam od siebie w ilości najlepiej nieparzystej, na przykład 3, 5, 7, 9. Ale dlaczego nieparzyście, to powiem Wam przy okazji omawiania budowy i układu gniazda pszczelego. Plastry muszą być ograniczone ścianami lub przegrodami, zwanymi matami lub zatworami. Wtedy można powiedzieć, że stanowi to gniazdo, oczywiście jeśli wewnątrz znajdują się żywe pszczoły. Gniazdo może być różnej wielkości, co zależy od liczby pszczół w rodzinie. Wiosną na przykład gniazda są najmniejsze, a w szczycie sezonu wegetacyjnego największe. Przy dużej sile rodziny otrzymują najczęściej drugą kondygnację w przypadku uli nadstawkowych lub nadstawkę, czyli niepełny korpus, połowę korpusu gniazdowego. I to stanowi zazwyczaj drugą część gniazda, czyli miodnię. Oczywiste jest, że w sezonie można tak poprowadzić rodzinę pszczelą, że gniazdo będzie zajmowało nawet 3 albo i 4 korpusy pełnowymiarowe. Ale proszę na to uważać, ponieważ matka Ma ograniczony zasięg rozsiewania feromonów matecznych, a to może doprowadzić do szybkiego rojenia się lub niekontrolowanego wychowu cichych matek w jednej rodzinie, czyli wewnątrz jednego ula. Plastry budowane są z wosku, który wydzielają robotnice. Jest to tak zwany wosk dziewiczy. Pszczoły tworzą sześciokątne komórki pszczele o regularnym kształcie i bardzo ciekawej budowie, nachylonej pod delikatnym kątem względem przyciągania ziemskiego. Standardowo budowa plastra rozpoczyna się z góry, czyli w naszym hodowlanym przypadku od spodu górnej beleczki ramki pszczelej. Przeważają komórki robocze o tym samym wymiarze, ale zdarzają się komórki nieco większe, które przeznaczone są do wychowu trutni. Najczęściej stosuje się plastry nadstawkowe niższe jak gniazdowe. Dla ułatwienia pracy robotnicą i przyspieszenia pracy pszczelarza stosuje się węzę pszczelą, czyli arkusze wosku, na których zarysowany jest kształt komórek. Czasem stosuje się specjalny wosk do komórek trutowych, ale o tym mogą wypowiedzieć się hodowcy matek pszczelich. Ja takie arkusze buduję w specyficzny sposób, czyli do gniazda podkładam standardową węzę jako ostatnią ramkę od ściany, gdzie pszczoły prowokowane są do przebudowywania węzy na tak zwaną komórkę trutową lub czasem jeszcze stosowane tak zwane ramki pracy. Robotnice intensywnie odbudowują plastry wiosną, kiedy jest pożytek pyłkowy i nektarowy, a temperatura nocą nie spada raptownie. Wycofane z ula stare plastry o ciemnej barwie przeznaczone do wytopu po wycięciu z drewnianych ramek w celu wydobycia wosku nazywamy woszczyną. Komórki plastra służą do wychowu czerwiu oraz magazynowania w nich miodu i pierzgi, czyli pyłku. Czerw standardowo zajmuje środkową część ramki pszczelej i nazywane jest to wianuszkiem. Jest on w formie regularnego koła lub elipsy, w zależności od rasy pszczół różnie to wygląda. A ponad nim pszczoły umieszczają pasek pierzgi i potem kolejno miód. Regularność ułożenia zapasów pokarmowych nie jest ścisła i określona. Poza tym czerw zajmuje w gnieździe centralną część naprzeciw wylotka, a na bocznych plastrach w obu kierunkach składany jest pyłek i miód. W nadstawkach najczęściej składany bywa miód i na takim czystym oddzieleniu pszczelarzowi najbardziej zależy. Okej, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że udało mi się Wam jakoś logicznie omówić podstawowy skład i budowę rodziny pszczelej, a dodatkowo omówiłem budowę gniazda pszczelego. Na koniec przygotowałem jeszcze dla Was ciekawostkę, a mianowicie znalezionych i potwierdzonych naukowo badaniami 6 schematów tańca pszczelego Po którym można rozpoznać mowę pszczół, a dokładnie określić kierunek wziątku względem słońca, na który aktualnie nasze pszczoły latają. Kółko z zygzakowatą linią oznacza sposób, w jaki porusza się albo bardziej tańczy pszczoła. Kierunek plastra jest wskazany pionową linią i po prawej macie określenie miejsca słońca i wziątku. I tak w przypadku obrazka numer 1 widzimy prostopadły kierunek lotu na wziątek, biorąc pod uwagę miejsce słońca. Natomiast na drugim widzimy już delikatne odchylenie w określonym kącie ułożenia tułowia pszczoły w tańcu, co sugeruje nam dokładny kąt lotu w kierunku wziątku. I jak kolejno dla poszczególnych obrazków. Proszę sobie je przeanalizować i spróbować poobserwować w sezonie. Można to dostrzec bez problemu. Z określeniem kierunku będzie troszeczkę ciężej, ale dla zabawy można pobawić się w analizę. Ja na potwierdzenie obserwuję jeszcze pszczoły zaraz po wylocie z wylotka, jaki kierunek obierają na lot lub z jakiego kierunku pszczoły powracają. Dobra, kończę. Oczywiście zapraszam do pozostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza poniżej okna filmu, o tutaj na dole. Pamiętajcie także, że co piątek o godzinie 19 na naszym kanale ukazuje się nowy odcinek w temacie szkolenia w zawodzie pszczelarz i technik pszczelarz, na który serdecznie już teraz zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, Dasz Miód. Cześć!